Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, a na serii materiał na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy w naszym Paladynie na serwerze pierwszym europejskim. No i prosiliście, słuchajcie, tego Paladyna w sekcji komentarzy, w związku z tym dzisiaj on się pojawia, omówimy sobie totalnie, jak ten serwer się prezentuje. Odbierzemy sobie przede wszystkim wehikuł czasu, słuchajcie, nazbierany, bo mamy Peak Expa, trzysta dziewięćdziesiąty trzeci poziom. No i przy okazji pogadamy sobie o aktualnościach, pokażę wam top pięćdziesiąt serwer aktualne. No i na pewno, na pewno myślę, że będzie ciekawie, także zapraszam was do oglądania. Dobra, pierwsza sprawa, czyli słuchajcie, pakiet na grzybki, standardowo na koniec wakacji mamy promkę i to taką dużą naprawdę promkę, przy okazji wchodzą cztery nowe pakiety, które teraz wam się wyświetlają na ekranie. Moim zdaniem te pakiety są naprawdę war-, na pewno warte uwagi, szczególnie słuchajcie, ten drugi jest całkiem spoko, moim zdaniem. No i tak, nie wiem, czy one będą czwartły, jak, czy jak dzisiaj to oglądacie już, już w sklepie, bo nagrałem to dzień wcześniej, ale prawdopodobnie na, na, na stronce home będzie prawdopodobnie promka, tak jak mówię, dzień wcześniej, tak jak zawsze. W związku z tym, jeżeli planujecie kupować te grzybki, to przypominam o kodzie PROTEX, wtedy pięć procent, pięć procent waszego zakupu leci do mnie. No i będzie oczywiście mi bardzo miło, więc jeżeli chcecie tutaj wesprzeć, <laughs> wesprzeć biednego stażystę, to możecie, to możecie, możecie wpisać kodzik, no i też będzie mi bardzo miło, jeżeli, jeżeli będziecie im podsyłać gdzieś tam informacje, po prostu, że z tego kodu skorzystaliście, czy to na Discordzie, czy to w komentarzu, gdziekolwiek naprawdę, na pewno jak to przeczytam, to gdzieś tam jakiś uśmiech na twarzy mi się pojawi, więc będzie mi bardzo miło. No i przypominam, jeżeli ktoś nie wie, to ta stronka jest tutaj po lewym, na, w lewym dolnym rogu po prostu community page, tam sobie wchodzicie, logujecie się, automatycznie was, was zresztą zaloguje, klikniecie login, klikając z gry, no i wybieracie sobie pakieciki, jest elegancko, także, także dawajcie znać w komentarzach, czy, co sądzicie o tych pakietach, czy wam siadają, czy nie. Ja słuchajcie, policzyłem, sumowałem, ile to wychodzi i jeżeli ktoś kupuje wszystkie pakiety, to wychodzi to trzy tysiące sto dwadzieścia pięć grzybów za trzysta sześćdziesiąt złotych, więc powiedzmy, no jest to taka cena, myślę, że mniej więcej adekwatna, jakby się kupowała na zwykłej promce, ale oprócz tego mamy dużo bonusów, także no, yy, siłą rzeczy wychodzi nam to, le-, myślę, że lepiej, yy, więc, więc, więc na pewno warto. Yy, no i oczywiście, jeżeli chyba, chyba, że do tego będzie doliczona jeszcze jakaś promka do tych pakietów, które są teraz podane na stronie, to wtedy już będzie jeszcze więcej tych grzybów, ale myślę, że już będą takie, <clears throat> takich ilości, jakie są. Yy, Także to pierwsza informacja najważniejsza. No i teraz możemy sobie przejść do yy, serwera U jeden już po formalnościach. Jeszcze możecie jakąś łapeczkę w górę strzelić na start, yy, jakiegoś subkę, jeżeli jesteście nowi na kanale. No i przejdźmy do naszego Paladyna, bo on was pewnie ciekawi. Ja tutaj zapowiadałem, że ten Paladyn jest tutaj kontem, które jest no, grany na tryhardzie. Nie, nie ukrywam, że jest to konto grane na tryhardzie. Tutaj żadnej jawki od startu nie ominąłem. Lochy zacząłem stopować bardzo, bardzo wcześnie, od poziomu trzysta pięćdziesiątego siódmego albo szóstego nawet, więc no bardzo, tak jak mówię wcześniej. No i przejdziemy sobie teraz może do... Yy, najpierw do czego sobie możemy przejść? Dobra, zanim topka, to jeszcze sobie odbierzmy ten wehikuł, bo tutaj mamy dwa, dwa, dwie bańki praktycznie z piętnastego wehikułu do odebrania.
Pierwszy raz miałem w sumie sytuację, że, <laughs> że ten wehikuł musiałem odbierać trochę wcześniej, no bo już musiałem go tak sobie w miarę regularnie odbierać już od jakiegoś trzysta dziewięćdziesiątego poziomu, bo już mi się wtedy zapełnił, więc na pewno sporo z tego wehikułu expa sobie zgarniemy. No i dobra, to co? Odbieramy sobie wszystko po kolei, zobaczymy ile nam tutaj wpadnie tego łącznie. dziewięćdziesiąt jeden baniek, no i też nam wpadnie sporo czci, więc <laughs> pewnie, pewnie w rankingu podskoczymy trochę. No ale dobra, dziewięćdziesiąt jeden baniek z pierwszych dwudziestu pięciu misji. No i co? Yy, całkiem sporo, ale lecimy do końca, lecimy sobie, odbieramy wszystko, mam nadzieję, że... Ups, mam nadzieję, że nie słychać bardzo moich głośników w tle, bo zapomniałem się przełączyć na słuchawki, ale dobra, yy, nie ma to raczej większego znaczenia, yy, odbieramy wszystko, no i zobaczymy ile tego wpadnie. Kurczę, no co to są za walki jakieś? Ja nie mogę, wpadł nam cały level, cały level, no patrz, trzysta dziewięćdziesiąt cztery, no dobra, cały nie, no cały nie, ale tak większość, tak powiedzmy osiem dziewiątych poziomu nam wpadło mniej więcej, więc bardzo dużo na pewno tego expa. No i przy okazji skoczymy sobie na top dwa, <laughs> odbierając ten wehikuł, no bo wiadomo, wehikuł daje bardzo dużo czci, no i też nam się ten ranking bardzo, bardzo wbił wysoko. Na top dwa oczywiście nie, nie zasługujemy w żadnym wypadku tego na tym serwerze, póki co przynajmniej, ale i tak, no trochę podskoczyliśmy, nie? No także, także fajnie, tego golda sobie możemy wrzucić, nie wiem, wytrzymałość na przykład. Troszeczkę zaraz też wam pokażę, jakie mam statystyki. No i generalnie Paladyn jest klasą, która powiedzmy trochę mnie siada, bym powiedział, jak mam być szczery, no bo mm, na Paladyn, jak widzicie, idę w statystyki jeden do jeden, nie? Mam pięć i pół tysiąca siły, no i prawie pięć i pół tysiąca wytrzymałości, praktycznie to idzie jeden do jeden. Ja lubię tak, jak wiecie, odbiegać mocno główną statą od wytrzymałości, na Paladynie tego robić <laughs> nie mogę po prostu, bo to się nie opłaca, więc mm, tak to się prezentuje. jedenaście koła podstaw mm, gdzieś tam jest, więc myślę, że to jest całkiem ładny wynik, mm, jak na oczywiście osiem miesięcy mm, tego serwera, bo startował on w styczniu, na początku stycznia. No i dobra, teraz może topka. Nie będę się rozwodził po kolei, po prostu teraz Wam się wyświetli lista graczy, cały top pięćdziesiąt i do tego sobie będziemy przechodzić. No najwyższy level na Diaz czterysta dziewiętnaście, tutaj można od razu wspomnieć. Jest to, to konto miał Nick Markson wcześniej. No i tak, teraz Wam się wyświetla właśnie lista najlepszych pięćdziesięciu graczy z tego serwera. No i jak możecie zauważyć, my jesteśmy przynajmniej na tej symulacji na, po, na pozycji piętnastej. Zresztą tam jak robiłem symulację na bardzie, tam niestety nie zaznaczyłem jednej istotnej funkcji, przez co, przez co, przez co, no niestety, ale byłem trochę za wysoko, <laughs> dużo wyżej niż powinienem. Też napisałem to w komentarzu przypiętym, żebyście wiedzieli, teraz już nie popełniłem tego błędu, już się nauczyłem, właśnie tam Dexon pisał, jak to działa dokładniej, po prostu mi jakby liczyło trenera mojego gladiatora, a innym nie liczyło. No i tak, tak to wygląda, cała top pięćdziesiąt.
Jeżeli jesteście, słuchajcie, na tej liście, to, to oczywiście gratuluję i możecie sobie napisać w komentarzu, jeżeli są to jakieś takie osoby. No i teraz przejdźmy może do poszczególnych graczy. No czyli tak, top jeden tego serwera, słuchajcie, na Diaz to już mówiłem, zarówno poziom, jak i również w symulacji wyszło mu top jeden, trochę na styk, ale jednak ma top jeden tym druidem, wiadomo, lochów nie stopuje, ma on totalnie najbardziej odbiegający level ze wszystkich, chyba jako jedyny aż tak lochów nie stopuje, mam wrażenie, że reszta topki mniej więcej te lochy chociaż stopuje. No i top dwa, słuchajcie, siedem, top dwa siedem, zwiadowca i Polak, także pozdrawiam serdecznie, być może ogląda, chociaż myślę, że raczej, <laughs> raczej nie, ale statystyki ma bardzo mocarne, z tego co wiem lekko stopuje lochy, to znaczy raczej nie, no na pewno nie tak jak my, ale chociażby strefę mroku lekko stopuje, więc y, raczej pewnie po poklikaniu tych lochów na, na te Diaza wyprzedzi, ale też zależy kiedy będzie to robił, czy już te osoby, które klikały, które nie klikały, ich, ich dużo wcześniej już zastopowały, to czy przypadkiem tego gracza nie przegonią, no ale to zobaczymy, to się dowiemy jeszcze. No i top trzy, słuchajcie, Grawzal, wojownik, bardzo solidny również, zobaczcie jakie on ma mocarne staty, prawie jeden do jeden, też idzie. No więc bardzo mocny zawodnik. No i czterysta czwarty poziom, więc prawdopodobnie również coś tam w strefie mroku stopuje, ale innych lochów raczej nie ma zastopowanych, jeżeli chodzi cho-, chociażby o światło, czy na przykład o tornado też raczej tam dość daleko zabrnął. No my tornado, zresztą wam zaraz mogę pokazać moje lochy na tym koncie, sobie wszystko zaraz omówimy, nie będę na razie do tego może przychodził. Top cztery Dreamscape, Berek czterysetny poziom, również prawdopodobnie coś tam stopuje, również bardzo mocny staty, chociaż już troszeczkę gorzej w porównaniu do tutaj Grawzalcha, on ma tutaj te staty jednak mocniejsze dość sporo. No i też widzimy przeskok procentowy, aż pięć procent różnicy między top trzy a cztery, no między top dwa a trzy było trochę więcej, no ale dobra. No i jeszcze z top pięć mamy Vendettę na magu. Gdzie tutaj ten Vendetta jest nasz? Tutaj jest, proszę ba-, bardzo, Gildia Azylum, no i również bardzo, bardzo mocny gracz. osiem i pół tysiąca tutaj stat w Inte, gemiki po tysiąc sto prawie, więc no też bardzo solidny, ale my również mamy podobny, mamy po tysiąc już nam lecą, tysiąc pięćdziesiąt coś chyba rekordowo, no tutaj na te Diaz ma po tysiąc pięćset, to w ogóle wiecie, bez porównania, nie? Ale mm, wiecie co chodzi. No my już tutaj do tego gracza mamy powiedzmy bardziej zbliżone te statystyki, no ale też wynika no z tego, że ma jednak czterysta czwarty poziom, nawet jeżeli mamy statystyki podobne, to mm, czy to broń z wyższego poziomu, y, czy to po prostu same, same obrażenia z wyższego poziomu mm, dają mu tą zdecydowaną przewagę. Mm, no i chyba innych graczy poza top y, pięć tego serwera nie będę omawiał, już ich widzieliście w rankingu, nie będę tak się dokładnie tutaj skrupulatnie jakieś wielkie analizy robił. Mm, odpowiadając na pytanie z tytułu, y, czy jest to najmocniejszy serwer w historii, mm, wydaje mi się, że nie wiem. Y, na pewno kiedyś się na taki zapowiadał, potem była ta fala banów, trochę ucierpiał i tak dalej.
Ale dalej mi się wydaje, że jeżeli chodzi o europejskie serwery, będzie to serwer po prostu najmocniejszy. Nie będzie mocniejszego serwera europejskiego od tego. Prawdopodobnie, być może E U dziesięć to zmieni, zobaczymy, ale wydaje mi się, że na ten moment ten serwer jest zdecydowanym faworytem, jeżeli chodzi o europejskie. Do W pięćdziesiąt raczej się nie umywa, no powiedzmy, że powiedzmy, że jest to top dwa trzy serwer, myślę, jeżeli chodzi o Shakesa, tak mi się wydaje, przynajmniej dodałbym W pięćdziesiąt top jeden i ten serwer może ex aequo z W sześćdziesiąt na przykład, nie? Bo tam też jest bardzo mocarnie. Nie wiem, czy ten serwer jest mocniejszy czy W sześćdziesiąt, tutaj mi ciężko ocenić, bo mi się wydaje, że tu jest właśnie poziom dość porównywalny. Niektórzy wystawiali bardziej na W sześćdziesiąt, niektórzy może bardziej na U jeden. Tak czy siak jest to bardzo, bardzo tutaj już zbliżona, powiedzmy, konkurencja. Do W pięćdziesiąt raczej żaden serwer z tych dwóch się moim zdaniem nie umywa. Dobra, gildie. Gildia, słuchajcie, w Poena Capitis top jeden zdecydowanie. No tutaj już wspominałem też w innych filmach, ale no tutaj zarząd po prostu tak bardzo ogarnia gierkę, tak bardzo się stara, tak dużo czasu na to poświęca, na, na, na pilnowanie wszystkiego, żeby było tak jak trzeba, sprawdzanie, czy wiecie, każdy progresuje, każdy codziennie robi awkę i tak dalej, naprawdę do tego trzeba mieć sporo samozaparcia i spore ambicje, no dlatego też ta gildia po prostu trzyma się na top jeden i praktycznie nie ma konkurencji na tym serwerze, głównie właśnie przez to, przez to jak, jak tutaj działa zarząd, więc no pozdrawiam serdecznie chłopaków, naprawdę robią moim zdaniem kawał dobrej roboty, no i mm, tylko, tylko tak naprawdę dlatego ta gildia trzyma się ta, tak, a nie inaczej. No ale oczywiście gracze też są bardzo mocarni, no tutaj każdy gra aktywnie, więc, mm, więc, więc fajnie to wygląda naprawdę organizacyjnie, w ogóle wow. Top dwa Everpeace. Co ciekawe, trzysta dziewięćdziesiąty średni poziom. To chyba jest gildia, która gdzieś tam Summerville było top dwa. Potem oni się jakoś sfuzjowali z tym Everville, jak same, jak, yy, znaczy z Everpeace'em, jak Summerville tutaj upadło, wiadomo, przez te bany. Yy, I tutaj jeszcze jakaś, jakaś chyba jeszcze fuzja była, nie wiem, coś takiego. No i to teraz ten Everpeace jest właśnie top dwa tego serwera, no ale tutaj dokładnie się w to nie zagłębiałem, więc wam nie będę mówił, nie wiem jak jest lore dokładnie tutaj reszty gildii. No i ta Azylum top trzy z tego co widzę, jeden średni poziom mniej od Everpeace'ów, no i od nas tutaj z sześć średniego mniej. Twierdzę, tutaj się raczej nie zagłębiam w to. A, no i tutaj jeszcze top cztery jest Polska Gildia Imperium, też pozdrawiam serdecznie chłopaków, bo no bo polska ekipa to zawsze, zawsze spoko opcja, nie wiem, tutaj coś, no pewnie ciężko wyżej powalczyć, bo wiadomo, to jest mega mocny serwer, ale na tym top cztery sobie siedzą już od dłuższego czasu, więc ładnie. No i tutaj chyba Everlight to jest chyba Akademia Gildii Everpeace, więc też się nie będę jakoś rozwodził. Twierdzę, też nie mają znaczenia. Pupilki, widzę, że jestem jakoś nisko w tych pupilach w ogóle. No pupile może nie tyle są zaniedbane, co po prostu no jakoś nie zwracam na tą topkę w pupilach uwagi. No i przez to siedzę dość nisko, ale myślę, że, że byśmy mogli jakoś spróbować się wbić wyżej, wyżej, tak szczerze. No zobaczcie, już dziewięć pozycji wbiłem tym jednym atakiem, więc no na pewno byłoby to możliwe, ale jakoś mi bardzo na tym nie zależy, tak samo zresztą jak na podziemiach.
To zostałem sobie na, na kiedy indziej, na później, jak, jak ta postać się bardziej rozwinie. Moje podziemia są generalnie jeszcze nieskończone. Jeszcze tutaj zostało mi siedlisko trolli, jeszcze zostało mi siedlisko goblinów na piętnastkę i dopiero będę mógł sobie podnosić w kopalnię wyżej. No także jeszcze, jeszcze trochę. Akademia dwudziestka, twierdza dwudziestka oczywiście, kopalnię mam na poziomie trzydziestym i na tym trzydziestym pewnie trochę sobie na niej posiedzę. Gemy mam również z trzydziestej kopalni, po tysiąc coś już, no nie wszystkie jeszcze zdążyłem wymienić, wiadomo. Nie kopałem ich w żadnej event twierdzy, tylko to, co mi tam poleciało, to było, ale tak czy siak, znaczy tam chyba kopałem, nie wiem, za pięćset grzybów czy coś, no takie jakieś, wiecie, parę gemików dosłownie i to, co mi wydropiło, to sobie ustawiłem, to, co jeszcze mi nie wydropiło, to sobie jeszcze czeka na swoją kolej. No i skarbiec na poziom osiemnasty się buduje, teraz właśnie do dwudziestki lecę sobie powoli na spokojnie. No i tak to, tak to wygląda w twierdzy. Yy, tutaj arenka, od razu wam mogę pokazać, arenka to są seksquadrilyony, nie wiem jakie to jest E. Musiałbym zerknąć dokładnie, teraz mogę w sumie zerknąć i wam od razu powiem, to jest dokładnie, słuchajcie, to jest, nie, czekajcie, muszę iść dalej, <laughs> zdecydowanie dalej, to jest S sto czterdzieści dwa. sto czterdzieści dwa, oczywiście sto pięćdziesiąt jest ostatni, w związku z tym powoli, powoli zbliżamy się do zamknięcia arenki również i na tym serwerze. Tutaj chciałem wszystko sobie totalnie wymaksować, więc mm, po prostu również tą arenkę robię mimo wszystko, mimo tego, że to raczej się nie opłaca po te pięć stat brać skipów, no to mm, sobie od czasu do czasu je biorę. Pupilki, mm, tak wyglądają moje pupile, też pod tysiąc karm już dochodzę, chociaż pewnie już niektórzy mają na serwerze tysiąc przekroczony. Jakbym się bardziej może tutaj starał na tych pupilach, to bym, by był dalej, ale też myślę, że jak patrząc po jedzonkach za dużej różnicy bym nie mógł tutaj zrobić. No, pięć ataków robię raczej codziennie, czasem mi się nie zda, zdarzy nie zakarmić, no ale to, to raczej rzadko. No i chyba tyle, no i chyba tyle z takich najważniejszych rzeczy. Mogę wam jeszcze aurę pokazać, aura dwudziestka dwa sobie siedzi, no i gdzieś tam dwieście, dwieście jeszcze w zapasie, więc powoli do dwudziestki trójki sobie dążymy. No i chyba tyle, chyba tyle, jeżeli chodzi o to konto, chyba wszystko wam pokazałem, co wam chciałem pokazać. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście łapka w górę. Jeszcze raz mówię o subskrypcji. No i przypominam, oczywiście, jeżeli planujecie kupować jeszcze raz pakiety, to przypominam o kodzie PROTEX na stronce home. Trzymajcie się, dzięki za oglądanko, wbijajcie na film na kanale. Do następnego. Siemaneczko.